Kłaniam się wszystkim moim widzom i zapraszam na lekcję poświęconą epokom literackim. Już w pierwszym filmiku nieco wspominałam na temat owego wykresu w postaci fali. Podzieliłam epoki na te, w których dominuje postawa racjonalna i te, w których liczy się postawa bardziej uczuciowa, metafizyczna. Mówiłam, że rysuje się wykres w postaci fali. Nie wytłumaczyłam jednak, dlaczego tak się dzieje. I właśnie chciałabym to w tej chwili zrobić. Otóż zwykle jest tak, że tworzy się jakieś poglądy, następnie wszyscy się tymi poglądami nasycają, a później, kiedy mają już pewien przesyt, zaczynają szukać czegoś przeciwnego. I to się tak zmienia falowo. Czymś się znudzimy, czy szukamy czegoś, co już było. I tak to wygląda od początków dziejów. Przynajmniej tak to się interpretuje. Jest to związane z filozofią Hegla, który stwierdził, że istnieje teza, synteza i antyteza. Stąd cała ta fala, możecie to też zaobserwować, znając historię. Oczywiście mówię tutaj o kulturze europejskiej, no bo przecież tego się jedynie uczymy na języku polskim. Dzisiaj chciałabym umiejscowić te okresy, te epoki w odpowiednich czasach, czyli podać konkretne daty. Zacznijmy od antyku. Antyk mówi się, że trwał od VIII wieku przed naszą erą do V wieku naszej ery. Oczywiście jest to data wyłącznie umowna i tak należy ją traktować. Przejdźmy teraz w dół do średniowiecza. Ja będę tutaj bardzo upraszczała sytuację, całą tą sprawę związaną z określaniem dat, po to, żeby ułatwić. Trzymać się będę no, głównie literatury polskiej. Popatrzmy na średniowiecze. To jest od V wieku naszej ery do XV wieku włącznie. No bardzo, bardzo długa epoka, tak jak starożytność zresztą. Antyk zwany jest także starożytnością, przypomnę. Czyli antyk, średniowiecze, idziemy w górę, renesans zwany również odrodzeniem. Przypominam, że ta nazwa z francuskiego języka renesans oznacza narodzić się na nowo. Renesans, narodzić się, zrobić coś powtórnie.
To jest w Polsce w XVI wieku, oczywiście we Włoszech znacznie wcześniej, bo już pod koniec XIV wieku mamy pierwsze zwiastuny. Przypominam, Dante Alighieri czy Petrarka to u nas jeszcze średniowiecze. W Polsce XVI wiek to renesans. Przechodzimy w dół, barok w Polsce XVII wiek. No XVII wiek we Francji to już oświecenie, ale trzymamy się Polski. XVII wiek barok, idziemy w górę, oświecenie XVIII wiek, więc to jest najłatwiej. I schodzimy znowu w dół, romantyzm, pierwsza połowa XIX wieku. I tutaj już padają konkretne daty. 1822 to jest wydanie ballad i romansów Adama Mickiewicza. I to uważa się za datę umowną polskiego romantyzmu. Niektórzy twierdzą, że 1830, czyli wybuch powstania listopadowego. I epoka ta trwa do wybuchu powstania styczniowego, czyli do 1863 roku. I znowu patrzymy na górną epokę, pozytywizm to jest druga połowa XIX wieku i też są tu konkretne daty. Klęska powstania styczniowego, czyli 1864 i umownie 1890. To jest taka data niezwiązana z niczym konkretnym, po prostu uważa się, że ostatnie dziesięciolecie XIX wieku to już jest okres młodej Polski w Polsce, a modernizmu na Zachodzie. Czyli do 1890 trwa jeszcze pozytywizm, a już od 1890 do wybuchu, do końca, przepraszam, I wojny światowej mamy okres młodej Polski, czyli również na zachodzie modernizmu. Później zaczyna się już okres dwudziestolecia międzywojennego i tutaj łatwo odgadnąć, że to jest 1918 do 1939. No i okres wojny i okupacji, ja o nim mówię jakby w oderwaniu od współczesności, 1939 do 1945. Niektórzy jednak uważają, że te daty wskazują już na literaturę współczesną. Tyle na temat określenia konkretnych dat dotyczących epok literackich. Zapraszam na następne filmiki dotyczące właśnie epok literackich.